Przyjrzyjcie się uważnie tej klasie. Może ona wam coś przypomina, a może w waszych klasach jest zupełnie inaczej.
W naszej klasie to sami poeci, filozofowie i dowcipnisie z Bożej łaski. Należy tylko współczuć nauczycielom.
Z tym się zgadzam, nauczycielom należy się współczucie. A ja im nie zazdroszczę, szczególnie od tego momentu, kiedy przyśniłem się sobie w roli nauczyciela. A było tak, przyśniło mi się raz wieczorem, wiecie, jak we śnie bywa czasem, że byłem panem profesorem i że uczyłem naszą klasę. Ale się czułem, jak to we śnie, sobą i panem równocześnie. Pana to były ręce i głowa, a ja ta druga połowa.
Ładnie to musiało wyglądać.
Więc idę rano przez podwórze, w trampkach i pana garniturze, właściwie tylko w marynarce.
Jak mam to rozumieć? Dosłownie czy w przenośni?
Nie przeszkadzaj, jestem profesorem. Idę do naszej klasy i marzę. No ja im dopiero pokażę, takich jak ja nauczycieli, to oni wcale nie widzieli, bo najważniejsze, proszę wierzyć, to mieć podejście do młodzieży.
O proszę, on ma podejście. Słuchamy.
Pędzę do klasy jak na skrzydłach, a moja klasa jak mnie wita, zamiast kredy kawałek mydła. Uczniowie udają, że krzyczą. Gąbka za szafą ukryta, stół zachlapany, fruwają papierowe kule, a wszyscy wyją jak pawiany. Pamiętam dobrze, bo przedwczoraj tak witaliśmy profesora.
Wreszcie się przyznał, co wyrabiał, bo cały czas udawał Greka. Dobry sen, mów dalej, a dowiemy się więcej.
Zadrżałem, jak dam sobie radę, z tym z przeproszeniem wyjącym stadem, jakich mam użyć słów i gestów, kiedy ja jeden na ich trzydziestu. Krzyknąłem spokój, krzyknąłem cisza, ale nikt mnie nawet nie usłyszał. Stchórzyłem, co tu gadać wiele, nawet schowałem się do szatni wołając. Byłem nauczycielem pierwszy raz i ostatni.
Wystąpienie ministra Edukacji Narodowej.
Kochane dzieci, w tym roku wakacje będą.
Wszyscy wiedzą, że będą.
W tym roku wakacje będą z książkami.
No i proszę, ucz się, ucz, nauka to potęgi klucz.
Postanowiłem w, dać w szkole takie od, e, ogłoszenie, taki anons odpowiednio duży, by uwagę skupiał. Chcę zostać porządnym uczniem, poszukuję wspólnika.
Kto chce znać dzieje kraju i świata tajemnice, niech mnie zabierze ze sobą, choćby i za granicę. Warto znać rys historii, by wiedzieć, co gdzie zwiedzać, by mówić głupstw sobie nie dać.
Bez wiedzy we mnie zawartej daleko nie zajedziesz. Pieniędzy ci zabraknie, szybko popadniesz w biedę. Wszak wyjazd przecież kosztuje. Wakacje, coś jeść trzeba. Pieniądz się szybko wydaje, a nic nie spada z nieba. Trzeba więc liczyć bez końca i kalkulować z uwagą. A jest to wtedy możliwe, gdy matmę wkujesz z rozwagą.
Zwykle wśród dzieci tak jest przyjęte, że się z muzyki nie trzeba uczyć. Wszak każde dziecko śpiewać potrafi, a kto słów nie zna, ten może nucić. Ale w wakacje może się zawieść na tej starej, odwiecznej zasadzie, bo na biwaku tak jest przyjęte, że każdy śpiewa, nie w żadnym składzie. A więc gdy solo trzeba zaśpiewać, znać trzeba słowa i dźwięki. Na głupka wyjdzie ten, kto nie potrafi w całości śpiewać piosenki.
Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem, w lesie schowaj dla nas słodny cień, przyjedziemy lada dzień. Za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras bądź znów. Do widzenia wam, tango kantare.
Nie trzeba molem być książkowym, grzbietu nad stołem ciągle schylać, od kartek nie odrywać głowy i książki w ręce brać co chwila. Lecz w dzień powszedni czy w niedzielę, sam na sam z książką usiąść sobie, pogadać z nią jak z przyjacielem, długo bez niej nie móc się obejść. Nie trzeba bać się, że czasami zmęczy nas książka albo znuży, bo ona chce pogadać z nami, namówić chce nas do podróży. Książka chce pocieszyć nieraz, chce pożartować, bawić, uczyć i kolorowych świat otwierać czarną literą, cennym kluczem.
Brawo!